Robimy tier listę. Ja, znaczy dla tych, którzy są na Discordzie, to może temat wydawać się dość znany, bo poruszany był przeze mnie wczoraj, ale stwierdziłam, że nigdzie nie widziałam i nigdy nie robiłam. W naszym community nigdy nie spotkaliśmy się z tier listą najlepszego sralnika, pierdziawy, dupska, siedzenia w Genshin Impact. Myślę, że to jest lista, której potrzebowaliście, której ja potrzebowałam, której potrzebuje community Genshina, żeby się oczyścić. Więc no, lecimy, słuchajcie. Będziemy bazować oczywiście w razie czego na modelach postaci. Charakter, nie tu. Właśnie myślę, że to nie jest takie oczywiste, co będzie wybierane. Ze względu na to, że Jula ma na przykład dobre uda, ale czy ma dobre dupsko? Iter. Iter nie ma wyeksponowanej dupy. Ja nie mogę teraz go zobaczyć, jego dupy, ale on nie ma wyeksponowanej dupy ogólnie, nie? Raczej takiej. Znaczy, może myślę, że słowo dupa jest wulgarne. Zastąpimy słowem pierdziawa. Myślę, że pierdziawa, co? Pierdziawa będzie lepszym, nie? Słowem. Nie, Iter ma taką C. Iter to jest takie C. Albedo. Ojej, mogę obracać w details. Dobrze, już się bałam. Oj, nie widać u niego nic tutaj. No popatrzcie, tu nic nie ma. No Albedo niestety, ja nawet nie mogę tego stwierdzić. O, o, chociaż patrzcie, o, uuu, tutaj trochę tam się okrągli, co? Ale no nie mogę dać go wysoko, bo jednak ją zakrywa. Więc wiecie, nawet jeżeli ma dobre dupsko, nawet jeżeli tam jest brzoskwineczka, znowu mówię wulgarnie, du, ja, damie nie przystoi, jakby pan Bogdan powiedział. To myślę, że, ale myślę, że on nie może być wysoko. <laughs> Co innego się okrągli? No, to jest na inną tier listę materiał. Dobra, myślę, że Albedo możemy dać do C. Damy go do C. Am, Amber, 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 widzowie. No, Amber. Ma ładne spodenki, ja w ogóle wolę, te, wolę ten strój. Amber ma fajną, ale to nie jest taka topka, topka, ale, ale, ale ma kształtną, nie? To jest, to jest taka, takie B. No myślę, że, ja też myślę, że to jest B. Ja myślę, że to jest B. To nie, nie jest wyżej, to jest na razie B. Wiecie, nikt nie powiedział, że tego się nie przesunie. A jaka? Mm, trochę, trochę mi głupio oceniać tę moją księżniczkę, oceniać jej, ale ona no... Mm, a jaka? A jaka chyba wyląduje na samym dole, widzowie. Ona ma babcine majty. Tu nie można niestety tego zweryfikować, ale, ale wiemy, że ona ma babcine majty. Wiemy, że ona ma babcine majty, widzowie. No a jaka niestety? Barbara! Mm, Barbara? Barbara. W ogóle pomyślałam, że mogłabym tymi postaciami się przejść gdzieś, żeby sprawdzić, ale to by było nie fair względem tych postaci, których nie mam. Ej! Basia tam troszkę ma co nieco. Mogę zobaczyć ją bez stroju? Nie. To nie są małe dziewczynki, to są pełnoletnie kobiety. <laughs> Małe wszystkie dziewczynki trafią do D od razu. Mm, ona jest jednak... Uuu! Basieńko! Uuu! No Baśka! Widzieliście te ruchy? No dobra. <laughs> No dobrze, dobra. Słuchajcie, Basia A. Basia A, to było ładne. Basia A. Bejdo. Uuu, Bejdo nie będzie nisko. Bejdo na pewno nie będzie nisko. Ku, kur, kurcze, dobre ma. Mm. U, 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 u. No, ona ma czym poświecić.
No potężne, kształtne. Jest tutaj odcięcie takie ładne. Odsta- Patrzcie, jak odstają firany te. Tutaj, chtrz, ładnie wyeksponowane. Nie, ja myślę, że ona może iść wysoko. Wiecie co? Ja na, to będzie pierwsza na chwilę obecną, to będzie nasza pierwsza S K, ale myślę, że Beidou jako dojrzała kobieta zasługuje na to, żeby tutaj wrzucić. Nie mówię, że później tego nie przesuniemy, widząc, co może być tam dalej, nie? Ale dobra, Bennett teraz. Bennett, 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 Bennett. Dobra, nie traćmy czasu na tego pana. Wystarczająco nam już go zmarnował. <laughs> Dobra. Dobra. <laughs> No, S tier, S tier. Kto był tam dalej? Chong. Mm, no dobra. Nie, nie, jesteś super, ale nie. <laughs> Nie, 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 nie. Uuu, ognistość nadciąga jak burza. Mm. Pamiętajcie, że oceniamy z tyłu, a nie z przodu. Kurczę, no nie ma takiego kształtnego, krągłego poślada, co? Flat! Ale zobaczę, czy... Nie, to nie mogę zobaczyć go bez ciuszków. Znaczy, chodzi mi w innych ciuszkach mi chodziło, nie? Żeby ocenić tam jeszcze zobaczyć, ale inny to w ogóle nie byłoby widać. Ale nie dam go tak nisko. E, nie dam go nisko. E, damy go wyżej. Damy go do C. Dio- Dobra, Diona to dzieciak, nie będę oceniała dzieci, dobra? Dzieci daję do D jak dzieci, okej? D, D, dzieci i dupeczki płaskie. Nie będę oceniała dzieci! <laughs> Nie będę, nie będę oceniała dzieci. Dobra, Fischl. No nie oceniałam! Bennett nie ma trzynastu lat, Bennett ma piętnaście. Osobną kategorię dziennie. Nie! Kto miałby teraz być Fiszka? Oj, czekajcie, ale jak wejdzie się... O tak. Aha. Uuu, ej, tu się wgina co nieco. Ale, ale ona ma taką... U, nie, czekajcie. Oni zakrywają to specjalnie, co? Uda git, ale pamiętajcie, tu chodzi o tyłeczek, nie? Tu chodzi o... U, u jakie pant... Dobra, nie, no ona ma pan pantalony ma wypchane, no. Wypchane pantalony ma, do C lecisz. Widzowie, to jest duży kaliber teraz. O, ale aż zawiało jej. A czemu jej tak zawiało? Spod tyłka. Ganiu. <laughs> Ganiu. Ej, nie, no klasa, widzowie. Ojej, kupa, co to jest? To przecież co to jest? <gasps> Dobra, dobra. No ona przecież udusiła potwora. <laughs> Ona w skarpecie. Rozcięli, zaszyli po środku. I wielki damage. O, ale ten damage jest ogromny! Ale ten damage jest ogromny, dobra. A na basic skin nie ma przypadkiem... Na basic skinie ona nie ma basic skina. Ona dostała reworka? Nie. Czy ty mówisz o fish? <laughs> Sam jesteś po fish, zoofilia. To żadna zoofilia, to sztuka. <laughs> Dobra, Ganiu, cyk. Kto teraz był? Czekajcie. Hu Tao! Uuu. Eee. Ej, ej! Uuu.
Do D nie, do D nie, ale ma fajne spodenki. Ej, nie, patrzcie, no jest kształt, nawet o ting, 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 ting. Do D nie. Myślę, że do B mogę ją wrzucić. Pamiętajmy, że Chongyun jest w C, a to, dobrze mówię tak, on jest w C chyba, czy nie? A nie, on trafił do D. Amber. No dobra, nie, Hu Tao leci do C. Alleluja. U, ej, tu płasko wygląda, ale tu? W tym skinie tak nie widać. Dobra, dobra, akurat Jean, słuchajcie, Jean to jest ważny zawodnik, więc Jean trzeba zobaczyć yy, tutaj. Jean to jest bardzo ważny zawodnik. Nie, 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 nie. O, zas- nie, no ma, ma poślady, ale to nie jest to. Ja bym dała to do A. Mhm. Milfik taki, nie? Stułeczka. Ja mogę takie rzeczy mówić? No i tu. <laughs> Ja mogę takie rzeczy mówić w ogóle? Nie, no jest. Jest posiadane. Jest na czym usiąść. Jest, jest, jest totalnie. Na skrzydłach lepiej widać? Szkoda, że nie wszystkich mogę sprawdzić na tych skrzydłach. Ale i tak nie będzie. Albo i tak nie będzie tu widać. Nie, nie będzie widać tak. Nie, słuchajcie, no to Jean wrzucamy do A. Jean to jest... Kurde, ale w tych pantalonsach mu nie widać, co nie? Czy widać? No widzowie! F jak flat! Na kolanie? Wiesz, jakby cię bolały nogi, jakby cię usiadł na kolanach? Wiesz, jak to się wbija? Dobra, coś tam odstaje co nieco, ale no nie mogę dać. Ja myślałam, że on ma lepszą dupę. Come on, do C lecisz. Uuu, catching rajstopy. Oceniam Ajakę, oceniam Ajakę na D po prostu. <laughs> Dawaj catching. Chodź tutaj. Ej, no. Wiecie, co wam powiem? A, A, to jest A. To nie jest, chociaż może, nie, to jest, to jest A, to jest A, to jest A. To leci tak jak Amber. Nie, to, Am, to B, a nie, A, dobrze, to chciałam A, nie wiem, czy myślałam o B. B imo? Znaczy ja właśnie myśl, myślałam w sumie o B, mówiłam o A. <laughs> Dobra, idziemy tu, dobra, Klee nie oceniamy. <laughs> Nie oceniamy dzieci. Yy, Lisa, Lisa, Lisa. Uuu, ja tylko ja mam ją w skinie. No co nam Lisa pokaże? Hej! No, tu będzie lepiej moim zdaniem. Ale sprawdźmy najpierw tu. Nie tu. Tu nie widać. Tu ma płaską, ale zobaczmy jednak bez skina, nie? To dopiero ma, <laughs> no, ma straszne ściery na tyłku. Ale dobra. Eee, zobaczmy sobie po prostu tutaj. Słuchajcie, oceńmy to. Mm, mm, to jest B. Nie, to B jest. Za mało tutaj. Chociaż, chociaż może? Mi się wydaje, że to jest B. Ja bym stawiała to, że to jest B. Zaraz zobaczymy, jeszcze ktoś mówił, że Amber ma lepszą w tym skinie, tak? Znaczy bez skina. Nie. Uważam, że skin jej oddaje. No, nie kręć mi się. Ojej, uuu, a jednak się pokręć, lala. A, bo tu wystają, tak? Jak nie ma tego. Aha. Ale nie, no moim zdaniem dalej tu zostaje. Gadasz postacią, to ty widzisz. Ogólnie tak, ale ja nie mogę wszystkimi latać, bo nie wszystkich mam, więc staram się robić to jak najbardziej po prostu e, obiektywnie. Mhm. Jak ona, a to, no właśnie, o nie, co ja zrobiłam? No właśnie też mi się wydaje, że one powinny trafić obie do B mimo wszystko. One, to, to, to nie jest to takie, no jakoś nie, u, u nich, u nich to lepiej jakoś było, no Basia zaskoczyła, ale to siostry w końcu, nie? Dobra, tu leci do B. Lumin, ja mogę zobaczyć w ogóle? Mogę zobaczyć Lumin, ale nie tu, nie? Tutaj nie ma. Lumin nie ma dobrej. Czemu niektórzy... O, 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 o! Nie, nie. Za bardzo nie odstaje nawet. Dobra, do C, obok brata. Mona! Uuuu, Ej, Monika, hej, Monika, dawaj, Moniczka, co ty tu masz? Ty masz co nieco, ojeju. Widzowie! Widzowie, o czym my tutaj mówimy? No nawet nie skarpeta, patrzcie na to! Jaka tu można piwo postawić! Oczywiście nie promuję alkoholu. To ja bym się źle sama z sobą czuła, gdybym wystawiła inaczej. Ningguang, oj, o, Ning, oj, o Ningguang to będzie trudne moim zdaniem. Zaraz zobaczycie dlaczego. <laughs> To chcesz stawiać? Mąkę rozsypać. Eee... Ningguang ma pantalony w tym skinie. Ktoś powiedział, że to są babcine majty i mi tak zostało. Już to mi to banie zryło. Znaczy w ogóle Ningguang ma, jest niekorzystnie ubrania strasznie. <laughs> No właśnie, no nie dam wysoko Ning, bo ona ma jakąś taką pieluchową, ma- pieluchowe, no. Takie pieluchowe majty. No nie mogę dać jej wysoko. <laughs> Podkłada, ale babcine majty to jeszcze do tego daleko. Jeszcze do tego daleko. No nie dam jej, nie, nie, nie dam jej wysoko, nie? Ojejku, Noelkę. Nawet bez oceniania dam nisko Noelce, bo ona nosi tę zbroję swoją. O, co to jest? <laughs> Co to jest? Ja się pytam. Niby to... A, jak to nawet ocenić? Czemu ona nosi pancerniaka w majtach? Jak to ocenić? Jak to sprawdzić? No nie da się. No nie da się. Noelka niestety. Walkowerem odpadasz. Chichi, nie oceniamy.